Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Bus Simulator City Ride i dzisiaj będziemy sobie robili kolejną linię.
I would like a ticket.
Całodziennie Smięsk. I widzowie, w poprzednim odcinku sobie kupiliśmy nową linię i autobus, w którym teraz siedzę.
Thank you.
I podniosłem sobie o 10 stopni kamerę. Była dla mnie, jak dla mnie była trochę za nisko. I dzisiaj wam, widzowie, powiem, że dzisiaj jest premiera Redmi 13 Pro. Jak coś, to ja mam 12 Pro.
Just one ticket, please.
I widzicie.
Thanks.
I widzowie, w końcu po 2 latach powrócił Snapdragon. Nie po roku, bo był ostatnio Snapdragon w 11. Mediatek jest w 12 i w 13 znowu jest. O 19:30 to myślę, że będę oglądać premierę od Japończyków. Te ładne światło ma, widzowie, te tylnie takie. No. No co? No, nie przesadzajcie, że jeden raz.
I recently talked to my boss about some issues I had, and she really listened to me.
A co mnie obchodzą twoje problemy? Mnie obchodzą problemy firmy i swoje. No. Ale kto by cię chciał słuchać, kobieto? Dobra. Czekaj, cofniemy, żeby było ładnie, prosto.
Oh, that's a good spot.
To jest dobre miejsce.
The bus can't depart as long as you're blocking the door.
Sorry, bo jeszcze wjechał w znak. <clears throat> I widzowie, następny autobus, jaki kupię, to będzie przegubowy. Volvo, potem MAN i na końcu, widzowie, sobie kupię znowu krótszy, ale tamtego Mercedesa i skończymy sobie serię. Już firma się już trochę rozwinęła.
Did you hear? They caught a guy in Florida racing in a rally with a bear as a co-driver.
To już w sumie ostatni teraz już był przystanek. Co? Co? 500 mi potrąciło. Dobra, ja nie wiem, jak mnie przyjechałem, widzicie. Widzowie, dobra, ja sobie pozwolę skończyć tym miejscu, stawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry, dzięki i siemanu.